Siema, siema, tutaj Kungu, witam was w kolejnym odcinku z Counterstrike Global Offensive. Witam was bardzo, bardzo serdecznie. Jak możecie zauważyć, znowu gram sobie w Counter Strike'a, ale tutaj jest pewna nowość. Pierwsza nowość to taka, że zaczynam... Ojoj, ojoj. Pierwsza to taka, że zaczynam jeszcze w rozgrzewce, bo wcześniej tak nie robiłem, ale mam parę rzeczy do powiedzenia, a druga to jest taka, właściwie są nawet trzy, można powiedzieć, nowości. Ojoj, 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 oj. Druga nowość to jest rozdzielczość, dokładnie, to jest rozdzielczość, bo jak widzicie, gram na rozdzielczości 16:10 i po prostu rozciągnąłem ją do 16:9, żeby, ała, rozciągnąłem ją do 16:9, żebym ja nie musiał się zmieniać, tak? W sensie chodzi mi o coś takiego, że ja nauczyłem się rzucać pewne smoki, no nie? Nauczyłem się rzucać pewne smoki w różny, określony sposób i ja nie jestem już w stanie grać normalnie na 16:9, bo po prostu nie potrafię rzucać smoków, plus do tego jest to niewygodne. Kolejna nowość w ogóle, tak, jestem goldem, zobaczcie, jestem goldem, tylko mam nadzieję, że dzisiaj nie będę, będzie możliwe, że będę lamił oczywiście, dlatego, że po pierwsze, dawno nie nagrywałem jakby CS-a, nie jestem przyzwyczajony do gadania w trakcie gry. A!
Go to A confirm.
A! <laughs> Zabił mnie z noża. Okej. Plus do tego mam jeszcze mikrofon przed ryjem i tak będzie dziwnie. Hello. Będziemy się tutaj ładnie komunikować. Where do we go?
Okay.
B? Oni powiedzieli B? Nie, nie słyszałem. Nie wiem, nie usłyszałem gdzie. No dobra, powinienem się dopytać, nieważne. Raszujemy B, tak? Dobra, spróbujemy zasmokować Edwarda. Jeśli mi się uda zasmokować Edwarda, bo skoro to ma być rush, to nie powinienem tego do końca robić. Ale dobra, idę, idę. Idę, idę, nie gadajcie. Nie pierdzielcie, już idę, już idę. Dobra, ładny smoke na Edwarda.
Plant, plant.
Dobra, plantuj, gościu. Ja sobie też mam troszeczkę czułość inną. Dobra, spróbujemy. Dobra, jeden z shorta załatwiony. Cholera. Chyba aparty ktoś idzie? <gasps> Na sajdzie już jest. Dobra. Pięknie. <laughs> Okej. Zabił go kurde z noża chyba, tak mi się wydawało. Tutaj mamy jakiegoś nożownika w przeciwnym teamie, ale spoko. Pistoletówka jest nasza, co mi się bardzo, bardzo podoba.
B.
B, okay.
Okej, niech będzie B, chociaż właśnie chciałem iść A, ale skoro mi napisali, że chodźmy B, to niech będzie, że chodźmy B. Najgorsze jest to, że jak teraz gram z randomami, ja zwykle mam swój team, jak możecie zauważyć, Wild Onions. Swoją drogą jeden z moich kolegów był ostatnio w Silverowych Myślach, jakby ktoś widział. Polecam zobaczyć, strasznie śmieszna akcja. W 36 odcinku. W każdym razie, co ja chciałem powiedzieć? Co ja chciałem powiedzieć? Chciałem... What the fuck? <laughs> I didn't see any enemies. <laughs>
Easy guys, easy. Mac 10 OP.
Okay. A maybe?
Go A.
Yeah, okay. I will smoke connector and jungle. Tak sobie zrobimy.
I smoke city.
Zasmokuję. Dobra, będą smokować CT. Oj, momencik, momencik. Kurde, chyba zjebałem tego smoka, wiecie? O. Dobra, trzeba chwileczkę poczekać, aż nam tutaj zejdzie ten smoke, żeby nie przechodzić przez smoka, bo jak wiadomo, ktoś, kto wychodzi ze smoka, jest jakby na troszeczkę gorszej pozycji. Cholera. One palace? A, down.
One connector.
Okej. O cholera.
Last one connector.
Good job. Dobra. Troszeczkę słabo, bo zamuliłem, strasznie zamuliłem. Troszeczkę się za bardzo skupiłem na gadaniu, ale to jest nieważne, bo wygrywamy. Gdybyśmy przegrywali, to wtedy mógłbym się na coś takiego wkurzać, a na razie nie ma tragedii. Nice team. No, team, team jak team, dobrze. Ten du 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 robi tutaj sprawę. Okej, pójdę tędy. Usually I have noobs. No cóż, tak to już jest, dlatego gram zwykle z teamem, taka jest prawda, że gram zwykle z teamem. Zobaczymy, jak się tutaj uda. Pana tutaj nikt nie skraca nas. Oj, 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 panie! Cóż pan zrobił? Tutaj na blisko jest, walę na pałę, kurde. Dobra, spokojnie. Dobra.
One more sniper nest. You saw him, oh yeah.
Dobra. O, sorry. Kurde, nie spodziewałem się, że on mnie tam zajdzie od tyłu, nie? No ale dobra. No ale dobra. Troszeczkę zamuliłem, bo tak jak mówię, troszeczkę się skupiam za bardzo na gadaniu.
Okay.
Where?
B.
Okay. Going mid, don't rush, wait for peek. Dobra. Okej, dobra. W sensie, że on idzie mida, a my mamy czekać. Wait for peek, okej. No to wypikował. Ten już się tam wjebał, co za typo. To jest przeciwnik? Nie.
To jest nasz, to jest trup naszego. Oj, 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 nic nie widzę. Kompletnie nic nie widzę. Ale nas tutaj flaszują. Aj! Ja pierdzielę! Ja pierdzielę! No to mamy po rundzie, no to mamy po rundzie. Two on car. Save. Dobra, będzie save'ował, będzie save'ował. Nie ma szans, żeby on cokolwiek robił tutaj, bo to po prostu nie ma sensu, żadnego sensu to nie ma. No ale jak widzicie, tak mnie hejciliście, jaki to jestem beznadziejny. Co prawda jestem dopiero w goldzie, no taka prawda, gold to też nie jest jakiś super ekstra mega co, nie wiadomo. Ale na pewno niech może weźmie awkę i sejwuje. Co on robi?
Safe.
On chyba sejwuje, tylko w taki trochę nieudolny sposób, mam wrażenie. On się... I ty się chowasz, tak? To jest chowanie się. Gościu, co ty robisz? Dlaczego? Ale nie będę mu gadał, no bo już mu tylko popsuję szyki, no bo on i tak zrobi co chce. Taka jest prawda. Nie rozumiem, co on w tym momencie wyprawia. Więc tak w ogóle wracając do rozdzielczości, musiałem takie coś zrobić, tak jak właśnie wam mówiłem, ze względu głównie na smoki, ale nie tylko, bo chodzi mi generalnie o to, że mi się strasznie niewygodnie grało zawsze, na odcinkach byłem dużo gorszy niż normalnie i chciałem tego uniknąć, a wygląda to właśnie w ten sposób, dlatego... To było takie kretyńskie, 10 sekund przed końcem tu przyszedł. Po co? Powinien sejwować, no dobra, nieważne. Co oni tam mówią? Myślałem, że eko, ale nie eko, nie eko. Nie eko. A może i eko. Ej, maybe. Dobra. Nie wiem, co tutaj... Oj, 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 oj. Dobra, spokojnie, ten rzuca na CT. Z tego co widzę, ja sobie rzucę tutaj. Troszeczkę. Jeszcze nie ogarniam mojej... O, mam bombę? Rzucił mi bombę tutaj? To trochę dziwna sprawa. Dobra, trzeba się wbić, skoro oni się wbili. One stairs. Co to było? Co to było? Od razu się wychylił, wiedział wszystko. Wiedział wszystko, skurczybyk. Nie wiem, jak on mnie widział. Może ktoś inny mnie... Nie wiem, nie wiem, ale to było strasznie szybkie. Strasznie szybko mnie zdjął. Skurczybyk, nienawidzę. Nienawidzę gościa. A, shit. No tutaj już był wcelowany. No dobra, było fajnie, było 3-0. No i mamy 3-3, cholera. Mamy 3-3. Eco, guys, eco. A może i nie eco. Oni nie idą eco. O fuck. No dobra, to ja sobie kupię ten. Ja sobie kupię, nie wiem, chociaż kamizeleczkę, nie?
Nic nie mam.
Guys, go A, but slowly, okay?
Palace smoke.
Walk, walk. Już go usłyszeli, już go usłyszeli. To już teraz too late. A, to jest nasz. O ja pierniczę, byłem przekonany, że to jest przeciwnik. No nie. Masakra.
Make noise on A.
Dobra, mam kałacha. Jest dobrze, jest dobrze, jest dobrze. Zająłem BS-a. Jeszcze nikt nie sprawdził ławki. Kitchen chyba. Nie widziałem dokładnie.
Kitchen, kitchen.
Co? No co za typo? Ten z awki jest jakiś posrany. Ja nie wiem, czy on bez kitu ma jakiegoś walla, czy aż taki jest dobry. Skubany. Pierdzielony, on wszystko od razu wychyla i strzela. Dobry jest, skubany, dobry jest. Ajajajajaj. Znaczy, wiadomo, że od razu mi się ciśnie na usta wallhack, ale prawda jest taka, że za małe. Ojeny, co to było? Gościu. Gościu, proszę cię. Bench, dobra. 1 na 1. No nie! Good job.
Nice.
Ja pierniczę, co to jest za warzywo? A ja jestem pod nim, ja jestem ostatni, o kurde, ja zacząłem zamykać. Najpierw otwierałem, teraz zamykam. Pani, co prawda to ja otworzyłem drogę na BS-a, bo oni się tam kampili, a ja sobie wbiłem. Eko? Słucham? Eko? Po wygranej rundzie? Nie, nie, problem z połączeniem. Nie, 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 nie. Co się dzieje? No i niestety w tym momencie padł mi net, więc koniec odcinka, ale stwierdziłem, że i tak to wrzucę, żeby się was zapytać, czy pasuje wam taka rozdzielczość, bo jeśli wam pasuje i jeśli chcielibyście odcinki z CS-a dalej, zostawcie tę łapkę w górę, mam nadzieję, że wszystko będzie git. No i do zobaczenia w następnym odcinku, w takim razie ten był trochę krótki, 10 minut, ale myślę, że zawsze coś, więc na razie cześć, do zobaczenia w następnym, mam nadzieję, że już niedługo. Siema.